Radni z klubu Lewicy przygotowali projekt uchwały w sprawie powstania pomnika Stanisława Grochowiaka przy ulicy Bolesława Chrobrego w Lesznie. Po dyskusji Rada Miejska przegłosowała jednak wniosek, by projekt cofnąć do Komisji Kultury i Sportu.
Klub Lewicy zaproponował postawienie pomnika, a może rzeźby w formie idącego Grochowiaka przy Miejskiej Bibliotece Publicznej, która nosi jego imię. Stefania Ratajczak z klubu Prawa i Sprawiedliwość zasugerowała, że w obecnej sytuacji finansowej miasta, kiedy liczą się każde pieniądze, może na razie wstrzymać się z budową rzeźby, a fundusze na ten cel przeznaczyć na co innego, na przykład budowę windy w przedszkolu miejskim nr 21 z oddziałami integracyjnymi przy ulicy Armii Krajowej. Stefanię Ratajczak poparł klubowy kolega Kazimierz Jęcz. Przypomniał, że Grochowiaka upamiętnia tablica na Miejskiej Bibliotece Publicznej, jest także ulica jego imienia. Jeśli pomnik ma być budowany z pieniędzy budżetowych, to mówię nie. Jeśli wnioskodawcy znajdą sponsorów, to mówię tak, tłumaczył Kazimierz Jęcz. Dodajmy, że klub Lewicy wskazywał źródło sfinansowania zadania z nadwyżki budżetowej. Bernardyna Kaźmierczak z klubu Lewicy uznała, że postawienie pomnika prosi się przy przebudowie ulicy Bolesława Chrobrego. Hanna Kotomska z klubu PL18 stwierdziła, że inicjatywa klubu Lewicy komponuje się z planowanym festiwalem imienia Stanisława Grochowiaka, przedsięwzięciem z górnej półki.
Stanisław Grochowiak przyszedł na
Radna dodała, że pomnik poety będzie elementem małej architektury zdobiącej miasto. Pieniądze na pomnik powinny się znaleźć, bo nie tylko chlebem człowiek żyje. Tymi słowami swoją wypowiedź zakończyła Hanna Kotomska.
Znajduje się tablica pamiątkowa.
Ostatecznie projekt uchwały nie był głosowany, cofnięto go do Komisji Kultury i Sportu.
Najwcześniejsze lata to Naszym zastępowym i tam żeśmy.